Animacje artystyczne, warsztaty kreatywne, koncerty i wiele innych atrakcji dla częstochowian przygotowała Fundacja Oczami Brata.
Spektakle teatralne, e, czytania performatywne. Jakby, jakby cały Festiwal Kultury Alternatywnej zrzesza całą gamę e, działań, które właśnie dotyczą kultury alternatywnej. Czy to są koncerty z muzyki alternatywnej, czy są spektakle, czy różnego rodzaju działania dodatkowe, tak jak czytania performatywne. Tworzymy mural, który właśnie za nami już możecie Państwo zobaczyć. Dodatkowo też mamy nasze własne stoiska z rękodziełem, które jest wykonane przez naszych uczestników warsztatu terapii zajęciowej. E, oraz również zapraszamy do naszej strefy gastronomicznej w wykonaniu naszej e, klubokawiarni Alternatywę dwadzieścia jeden, więc to jest dosyć ważny adres.
Jedna ze scen mieściła się przy ulicy Mielczarskiego.
Cały festiwal ma, ma na celu tutaj odczarowanie tej ulicy. E, jakby tutaj z, wspólnie ze społecznością lokalną pracujemy, żeby ta ulica się zmieniała e, na lepszą, ładniejszą i żeby po prostu się tu fajnie żyło.
Na pięciu scenach przez cały weekend odbywało się wiele występów, artystów było ponad stu pięćdziesięciu, a w niedzielne popołudnie można było również spotkać się z aktorem pochodzącym z okolic Częstochowy Arturem Barcisiem.